Każdy z nas ma świadomość, w jakim stanie jest wtedy Jezus. To już jest prawie agonia, to już są ostatnie Jego chwile, momenty na ziemi. I mamy świadomość Jego umęczonego ciała, tego pragnienia fizycznego. Człowiek po biczowaniu całej drodze na pewno jest odwodniony, wykończony. Jednak patrzymy na te słowa szerzej. Patrzymy na te słowa tak jak święty Jan, który dzięki Duchowi Świętemu oczyma wiary dostrzega, że nie jest to tylko wołanie o to, aby ktoś pozwolił się Jezusowi napić. Jezus świadom, że już wszystko się dokonało, aby się wypełniło Pismo, rzekł. Pan Jezus do samego końca pragnie wypełniać Pismo, czyli pragnie wypełniać wolę Ojca na swoje życie, wolę Ojca dla całego świata, czyli nasze zbawienie. To jest największe pragnienie Jezusa, wypełniać wolę Ojca. I w ten sposób widzimy, że Jego pragnienie nie jest egoistyczne. Jezus nigdy nie koncentruje się na sobie, ale na Ojcu, a przez pragnienie Ojca koncentruje się na każdym z nas. I kiedy Pan Jezus mówi do nas z krzyża pragnę, to oczywiście oznacza, że On chce, abyśmy dali Mu tej wody naszego życia, naszego czasu, naszego zaangażowania, byśmy dali Mu siebie. Czego Pan Jezus pragnie od nas? Pragnie wszystkiego, ale pragnie wszystkiego po to, aby w zamian dać nam siebie w całości. Bo Jego największym pragnieniem, pragnieniem miłości jest to, aby Jego miłość została przyjęta, aby Jego miłość została odwzajemniona, bo tym jest autentyczna miłość, ta autentyczna relacja miłości, jeżeli jest ona wzajemna. Jezus pragnie, abym na Jego miłość odpowiadał. Każdy z nas ma bardzo wiele pragnień.
Na pewno łatwo byśmy wypisali całą listę rzeczy, które by się nam teraz przydały, czegoś, co na pewno poprawiłoby jakość naszego życia. Na pewno też, jeżeli chodzi o kwestię modlitwy, możemy znaleźć tak wiele intencji, które Panu Bogu powierzamy, bo przecież, Panie Jezu, jeszcze tego potrzebuję, jeszcze tego nie mam, jeszcze tamtego mi braknie. Pan Jezus pragnie, abyśmy starali się spojrzeć w tej relacji do Pana Boga nie tylko na to, czego ja od Niego potrzebuję, ale czego On ode mnie pragnie. Czy ja zastanawiam się na co dzień w mojej relacji z Panem Bogiem, czego On ode mnie pragnie, co On pragnie uczynić w moim życiu, co On pragnie mi zaoferować. To wezwanie Jezusa pragnę wybrzmiewa do nas w czasie każdej Eucharystii, kiedy wpatrujemy się w Najświętszą Postać, w Najświętszy Sakrament. Właśnie wtedy na nowo Jezus mówi: pragnę. Pragnę być w Tobie. Pragnę być dla Ciebie. Zastanówmy się, czy na to pragnienie zawsze odpowiadamy. Ile razy w naszym życiu było tak, że pragnienie Jezusa pozostało bez odpowiedzi, albo zamiast dać Mu to, czego potrzebuje, tak jak ci żołnierze, daliśmy Mu ocet, takie skwaśniałe wino, które do niczego się nie nadaje, jakiś ochłap czasu, jakąś przelotną myśl, ale nie więcej, bo to za dużo nas kosztuje, bo to od nas czegoś więcej wymaga. Pan Jezus, nieskończenie kochając, nieskończenie pragnie, abyśmy na Jego miłość cały czas odpowiadali. Na tą miłość odpowiadamy poprzez właśnie nasz czas dla Pana Boga, ale także na to pragnienie Jezusa odpowiadamy za każdym razem, kiedy stajemy wobec drugiego człowieka. W 1946 roku młoda zakonnica Teresa udaje się do Kalkuty i tam doświadcza ona ogromnego szoku, ponieważ widzi ludzi, którzy umierają w śmietnikach, widzi tych pozostawionych przez cały świat, zapomnianych, którzy są poza marginesem. Ubóstwo, cierpienie, samotność. Przenika to jej całe serce.
I kiedy z Kalkuty udaje się w podróż do swojego klasztoru, w którym żyje, do swojej placówki, w której posługuje w Darjeeling, w czasie drogi doświadcza mistycznego spotkania z Jezusem ukrzyżowanym, który właśnie do niej na krzyżu mówi tylko to jedno słowo: pragnę. I Matka Teresa od razu rozpoznaje, że to pragnienie Jezusa On sam wkłada w usta tych wszystkich ludzi, którzy są pragnący, którzy są potrzebujący. I Matka Teresa wobec tego pragnienia nie pozostaje obojętna. Ona idzie w te slumsy, idzie do tych śmietników, wyciąga tych ludzi, okazuje im swoją miłość i tak powstaje wielkie dzieło misjonarek miłości, które właśnie chcą odpowiadać na pragnienie Jezusa obecnego w każdym człowieku. My wcale nie musimy iść do śmietników ani do slumsów. Może trzeba pójść do pokoju obok. Może trzeba pójść do mieszkania naprzeciwko, na tej samej klatce schodowej. Albo może po prostu trzeba spojrzeć obok siebie i zobaczyć, że to tu są ci pierwsi ludzie, poprzez których Jezus mówi do nas nieustannie: pragnę. Pragnę miłości w Twoim współmałżonku, w Twoich dzieciach, w Twoich bliskich, w Twoich sąsiadach. W nich wszystkich ja przychodzę do Ciebie z ogromnym pragnieniem. I czy na to pragnienie odpowiadam? Czy może jednak zamykam się w sobie? Może jednak dostrzegam tylko swoje jakieś zachcianki, swoje potrzeby i mam nadzieję, że wszyscy dookoła będą te potrzeby w jakiś sposób realizowali, na nie odpowiadali. Tymczasem właśnie Pan Jezus mówi do nas: byłem spragniony, a nie daliście mi się napić, byłem głodny, nie daliście mi jeść. Pan Jezus do nas przychodzi właśnie w tych najmniejszych, których może najmniej już potrafimy kochać, których najmniej dostrzegamy, którzy najmniej dają nam radości z posługi wobec nich. Ale to jest właśnie nasze zadanie, aby w tych wszystkich ludziach dookoła nas, zwłaszcza w tych, którym trudno nam służyć, dla którym trudno nam siebie ofiarować, byśmy w nich dostrzegali Chrystusa, który właśnie przychodzi nieustannie z tym pragnieniem, pragnieniem miłości.
Warto, abyśmy starali się odpowiadać właśnie nie tym octem, ale dawać to, co jest najcenniejsze. Widzimy, że Jezus na krzyżu się całkowicie poniża. To wezwanie pragnę, które jednocześnie pochodzi z Psalmu 22 i 69, jest takim ukazaniem zależności Boga od człowieka. Pan Bóg w jakiś sposób tutaj w człowieczeństwie Chrystusa staje się od nas zależny. Tak jak to się dzieje w Eucharystii. Jest On zależny od każdego z nas. Oddaje się całkowicie w nasze ręce i tylko od nas zależy, co my z Nim dalej zrobimy. Czy Go przyjmiemy, czy odpowiemy na Jego pragnienie, czy może Go odrzucimy. Może to pragnienie całkowicie zignorujemy. Wpatrując się w mękę Pana Jezusa, starajmy się weryfikować tą listę pragnień, którą posiadamy w swoim sercu. Czy jest tam również pragnienie służby? Czy jest tam również pragnienie bycia dla Pana Boga? Czy jest tam pragnienie kochania Go niepodzielnym sercem? Czy może jednak takich pragnień w ogóle w sobie nie mam, bo tak bardzo jestem skoncentrowany na tej doczesności, na tym, co się dzieje, na tych brakach, które jakieś doświadczam, które budzą we mnie złość, niezadowolenie, zazdrość. Dzisiaj Jezus pokazuje nam siebie na krzyżu jako ten całkowicie ubogi i ogołocony. On pragnie naszej miłości, ale pragnie naszej miłości właśnie po to, aby ją całkowicie wypełnić sobą, aby ją uświęcić. My często boimy się ofiarować pewne rzeczy Panu Bogu w naszym życiu, bo wydaje nam się, że On nam to zabierze. Tymczasem Pan Jezus, On chce od nas rzeczywiście wszystko wziąć, ale tylko i wyłącznie po to, aby to pobłogosławić, aby to uświęcić, aby to się stało rzeczywiście Jego. Tak jak w tej scenie z Samarytanką przy studni, którą rozważaliśmy niedawno, Jezus, który przy studni prosi, daj mi się napić, ale w rezultacie to tej kobiecie daje wodę żywą, wodę wiary, wodę miłości, wodę Ducha Świętego. I również nam Pan Jezus pragnie dzisiaj dawać to wszystko, czego potrzebujemy w drodze do zbawienia, to wszystko, co jest potrzebne w drodze do świętości, abyśmy nie ustali, lecz abyśmy potrafili w tych najtrudniejszych doświadczeniach nieustannie doświadczać Jego miłość, Jego obecność, która nam towarzyszy. Dlatego z radością odpowiadajmy nieustannie naszym życiem, naszą codziennością na to wezwanie pragnę. Na to wezwanie pragnę, które słyszymy w czasie Eucharystii, na to wezwanie pragnę, które słyszymy w czasie modlitwy, ale także na to wezwanie pragnę, które słyszymy, jak Jezus wypowiada ustami naszych bliskich, naszych sąsiadów, naszych znajomych. I starajmy się na to pragnienie odpowiadać naszym życiem i miłością, aby w ten sposób ta miłość nieustannie się zwielokratniała i uświęcała mocą Bożą.